Auto pochodzi z 94 roku, a więc formalnie jest już klasą E. W przeliczeniu na kilometry ma około 240 tysięcy przebiegu i kosztuje 8 tysięcy dolarów.
Znasz ten samochód W124 z tego co wiem, nie?
Znam, bo mam podobny.
No, podobny, ale trochę inny.
Tak jest.
Cabrio ma to do siebie, że powstało go tylko nieco ponad 30 tysięcy sztuk. Ten samochód był produkowany w W124 bardzo długo, prawda? Natomiast te samochody były bardzo limitowane. Już coupé było limitowane, prawda? Ty masz czterodrzwiowy.
Ja mam 124 zwykłe limuzynę.
Mhm. Limuzynę, no właśnie. Po taksówce, czy nie?
Nie. Z Francji sprowadzony, ale też w dobrym stanie.
Aha. No a tu mamy 320 z sześciocylindrowym silnikiem i to jest jeszcze takie cabrio, które naprawdę było, jest i będzie samochodem całorocznym, żeby było śmieszniej. Ty lubisz kabriolety?
Bardzo.
W ogóle no lubisz, skoro tu przyjechałeś pod to musisz lubić, nie?
Lubię. Przyjechałem po SL-a, ale powiem ci, że 124... E-klasa, bo to jest 124, ale E-klasa.
No. E-klasa już, tak.
Bardzo pasuje mi ten samochód.
Bardzo ci pasuje. Nie widziałem jeszcze takiego samochodu w tym kolorze. Cabrio w czerwieni nie widziałem jeszcze nigdy, powiem ci, z jasnym beżowym wnętrzem.
Ja już widziałem, podoba mi się ten kolor.
Podoba ci się.
Nie, no widzę, że samochód jest naprawdę zachowany super.
Ładny, co?
Bardzo ładnie.
No. Popatrz sobie, czy rdzy nie ma, chociaż tutaj to wiesz, no w Europie to chodzimy, oglądamy, wiesz, w tych krajach północy, wiesz, ślizgamy się po tych rantach, patrzymy, wiesz, a tutaj nic, po prostu rant jest rantem, jak w nowym samochodzie, zobacz, chociaż auto jest z 94 roku, nie?
Nie, tutaj nie, zachowany jest naprawdę solidnie.
No.
Tutaj lekko zmatowiał, ale to wszystko jest do wypolerowania.
Oczywiście, ale to też jest właśnie przywara samochodów z południowych części Stanów Zjednoczonych, że one prędzej wypłowieją na słońcu niż zardzewieją.
Nawet te plastiki są niepopękane. W każdym modelu 124 to wszystko jest popękane, a tu jest zachowane idealnie.
Mhm. Klameczka przyszarzała. Tutaj jest fajnie, dużo widać było jeżdżone bez dachu, bo nawet zobacz, zapięcie do pasów jest od słońca po prostu wypłowiałe do białości, nie? No to dawaj, wsiądź, odpal. Nie wiem, jaka jest bateria tutaj w tym samochodzie, czy akumulator jest w dobrym stanie. Niech chodzi. Dobrze, przemówił do nas. Patrz jak cyka, co?
Zapalił.
I te sześć rzędowe, sześć cylinderków jeszcze tutaj.
To się chyba powinno otwierać, z tego co pamiętam.
Ten Merc kosztuje 8 tysięcy dolarów, czyli 32 tysiące złotych. Po doliczeniu kosztów transportu, cła i akcyzy kwota wzrośnie o 15 tysięcy do 47 tysięcy złotych. W Polsce znaleźliśmy kilka nieco tańszych ofert, ale najbardziej zadbane egzemplarze są znacznie droższe.
No i tego jestem ogromnie ciekaw, tego mechanizmu i tego prezentu. Tak naprawdę ten samochód to jest auto...
I to trzeba teraz dociągnąć.
Tak, dociągnąć i zamknąć. To jest auto całoroczne, bo tutaj masz takie wygłuszenie i masz takie i cieplne, i akustyczne wygłuszenie tego dachu, że można spokojnie zimą jechać.
Że można i... No i akurat tutaj zimy nie ma.
Ale jeszcze podtrzymaj, bo jeszcze się nie domknęło do końca. Z takim spoilerem to daleko byś nie zajechał tutaj.
Dobra, dobra. O!
Tak, o, teraz się domknął i dawaj go do końca.
Tak, tak jest. No dobra, otwieramy.
Otwieramy. Tu go trzeba uchylić, żeby on wiedział, że jest otwarty i że ma do tego gotowość. Ale ciekawostką jest to, że w tym samochodzie nie dość, że cztery osoby sobie usiądą. Zobacz, to jest cabrio, prawda? A zobacz, jaka to jest wygodna kanapa tylna.
I on jest czteroosobowy, tak?
Czteroosobowy i jeszcze masz 300 litrów bagażnika tutaj w tym samochodzie.
Możliwość podróżowania w cztery osoby to jedna z największych zalet tego kabrioletu. Trzeba jednak pamiętać, że 124 z otwieranym dachem jest cięższa i wolniejsza od wersji coupé. Choć pod maską drzemie 220 koni, ważącemu o 200 kg więcej kabrioletowi, rozwinięcie stówy zajmuje ponad 9 sekund. To nie jest wyścigówka, tylko bulwarówka. Stan wnętrza jest bardzo dobry, a wyposażenie więcej niż przyzwoite. Jest elektryka foteli, szyb, a nawet automatyczna klimatyzacja.